Całą sobotę poświęcimy, prawie całą sobotę poświęcimy na dojazd do naszego docelowego miejsca, czyli do Częstochowy. Po drodze myślę, że zajrzymy także do sanktuarium w Licheniu, ponieważ leży ono w niedalekiej odległości od trasy naszego przejazdu. No, mam doświadczenie w tego typu jazdach. Najbardziej charakterystyczną jazdą, taką reprezentatywną dla tej wycieczki, to była zeszłoroczna impreza do Torunia, kiedy to pokonaliśmy dystans niewiele krótszy od tego, który zaplanowałem na ten rok. Było to czterysta dwadzieścia pięć kilometrów. Wtedy wyszło szesnaście godzin pedałowania. Zakładam, że teraz do Częstochowy powinniśmy się uwinąć w dwadzieścia godzin, także myślę, że jest to do zrobienia. To przede wszystkim trzeba mieć dobry sprzęt, odpowiednią motywację, silne nastawienie, no i trochę kilometrów przejechanych w nogach. No tu jeszcze na kierownicy pojawią się, już są przygotowane zaczepy pod dwie lampy diodowe, takie sygnalizacyjne, które będą mrugać i będą informować samochody nadjeżdżające z naprzeciwka, że coś się porusza na drodze. I będą jeszcze dwie lampy diodowe, ale oświetlające drogę, no tak, żeby było cokolwiek widać przed nami. A z tyłu zaś planuję tutaj umieszczenie na sztycy dwóch lampek czerwonych diodowych. Już są przygotowane zaczepy pod nie. A trzecia lampka diodowa będzie na plecaku, który ma specjalne mocowanie do tego celu. Także można powiedzieć, że nasze rowery, bo kolega podobnie będzie to miał, będą wyglądały jak choinki bożonarodzeniowe.
A jak najszybciej nim jechałeś?
Eee, no, w ogóle mój rekord życiowy to jest siedemdziesiąt trzy na godzinę. To było na trekkingu z sakwami w Bieszczadach. Był zjazd taki tam dobre sześć kilometrów i tam siedem, siedemdziesiąt trzy osiągnąłem. Tego nie pobiłem na żadnym rowerze. No na tym myślę z sześćdziesiąt kilometrów na Kaszubach.